The Marshal knows everything happened on the Luofu.
Marszałek wie wszystko, co wydarzyło się na Luofu. Jeśli chodzi o Merlin's Claw na Yaoqing.
And Merlin's Claw of the Yaoqing. She has come specifically.
Przyszła specjalnie dla ciebie.
Speaking of which, why hasn't she arrived yet?
A skoro o tym mowa, dlaczego ona jeszcze nie przybyła? Mówią, że Merlin's Claw uderza jak błyskawica.
They say the Merlin's Claw strikes like lightning.
Spóźnienie się nie jest w jej stylu.
Being late isn't her style.
To nieprawda, generale Huayen.
That's not true, General Huaiyan.
Jest tutaj już jakiś czas, ale jestem pewien, że słyszałeś o jej nieokiełznanej naturze.
She's been here a while, but I'm sure you've heard of her unbridled nature.
Zaraz po wyjściu ze Star Skiff wspomniała, że ma coś do załatwienia i po prostu zniknęła.
As soon as she disembarked from the Star Skiff, she mentioned having something to attend to and simply disappeared.
You must be the messengers from the Xianzhou Yaoqing, I assume.
Zakładam, że jesteście posłańcami z Xianzhou Yaoqing. Jesteśmy Jiaoqiu i Moza, wasalami Merlin's Claw.
We are Jiaoqiu and Moze, retainers of the Merlin's Claw.
To zaszczyt spotkać was osobiście, arbitrowie, generałowie.
It's an honor to meet you in person, Arbiter Generals.
Hmm.
No cóż, to jest interesujące.
Now this is interesting.
Gość, który nie przychodzi z wizytą, ale zamiast tego wysyła wiadomość.
A guest who doesn't come to visit but sends a message instead.
Co ma na myśli?
Hmm.
Powiedz mi, co może być dla niej ważniejsze niż przybycie tutaj?
What does she mean? Tell me. What?
Mistrzyni usłyszała o spektakularnym widoku w Scale Gorge Waterscape.
Master heard about a spectacular view in Scale Gorge Waterscape. I believe she went there to enjoy it.
Sądzę, że pojechała tam, żeby się nim nacieszyć.
A spectacular view?
Spektakularny widok? Ha! Słyszałeś to, Jing Yuan?
Did you hear that, Jing Yuan?
Ta osoba jest sarkastyczna.
This person is being sarcastic.
Proszę mnie źle nie zrozumieć, generale Huayen.
Please do not misunderstand me, General Huaiyan. I was simply stating the truth.
Po prostu mówiłam prawdę. Mistrzyni uznała, że nie wypada kazać ci czekać, więc wysłała nas tutaj.
Master thought it would be inappropriate to keep you waiting, so she sent us here. Once she's finished with admiring the scenery, she'll personally come and apologize to the both of you.
Jak tylko skończy podziwiać te krajobrazy, osobiście przyjdzie i przeprosi was oboje.